Niezła pierwsza połowa w naszym wykonaniu. Wyszliśmy wysokim pressingiem, gdzieś tam kontrolowaliśmy grę, ale widać było w moich zawodnikach dzisiaj dużą presję, nie? Przede wszystkim bardzo chcieli wygrać. Ta nerwówka szczególnie w wykończeniu akcji, tego brakowało dzisiaj. Mieliśmy sporo sytuacji swoich i ze stałych fragmentów gry, i z rozegrania takiego klasycznego, ale niestety piłka nie chciała wpaść. No i później też w drugiej połowie mecz troszeczkę nie po naszej myśli się ułożył, musieliśmy cały czas gonić wynik. Niestety to się nie udało.
Dzisiejszy mecz z Lublinem rozpoczęliśmy z myślą o tym, że w tabeli mamy 0 punktów, że musimy zacząć punktować. Chcieliśmy go wygrać oczywiście nie za wszelką cenę, natomiast drużyna Lublina rozpoczęła mecz bardzo nisko obroną. Pierwszą połowę skończyliśmy 1-0, natomiast wiadomo, nie poddaliśmy się. Powiedzieliśmy sobie parę słów w szatni motywacyjnych, które spowodowały, że w drugiej połowie dalej kontynuowaliśmy swoją grę. Przyniosło to korzyść w postaci wyrównania 1-1. Natomiast potem dwie, trzy kontry spowodowały, że znowu musieliśmy gonić ten wynik.
Przyjechaliśmy do Kobierzyc pełni też niepokoju, ale pełni bojowości. Mecz ułożył się nam na początku bardzo, bardzo dobrze, ale jak to bywa w futsalu, chwila nieuwagi i Kobierzyce zdobyły wyrównującą bramkę. Później na szczęście udało nam się to wszystko opanować. Troszkę zmiana taktyki w grze już w ostatnich meczach. Myślę, że to dało też rezultat i te zmiany były.
No oczywiście przyjechaliśmy tutaj zdobyć 3 punkty, jednak wiadomo, takie mecze na dole tabeli gdzieś tam motywują te obie drużyny, żeby jednak odbić się od tego dna. Nasz początek był bardzo słaby. Gdzieś tam po pewnych zmianach udało nam się wejść na ten poziom, który byśmy chcieli, szczególnie ewolucjonalnie. Kobierzyce bardzo ciężki rywal, który ma wielu zawodników z ekstraklasową przeszłością. Widać to było to doświadczenie, ten spokój w grze. My mieliśmy swój pomysł na ten mecz i cieszę się, że udało nam się go zrealizować, szczególnie w defensywie. Jedna stracona bramka przy takich rywalach, którzy ok, mają teraz 0 punktów, ale myślę, że to jest kwestia czasu, kiedy oni zaczną punktować, ponieważ jest tu dużo futsalowej jakości. I było zresztą widać, strzeliliśmy bramkę na 1-0, było coraz lepiej, wystarczył moment nieuwagi i zrobiło się 1-1 i znów było bardzo gorąco. Cieszę się, że odbiliśmy się od tego, udało nam się utrzymać w grze i co więcej wyprowadzić te zwycięskie 3 ciosy, które zapewniły nam tutaj 3 punkty. Cieszymy się, wracamy, mam nadzieję, na dobre tory i to jest bardzo, bardzo budujące, więc dziękuję całej drużynie za dzisiejszy wkład.